Cześć Simsow. Cześć. Przychodzę do Was z filmem. Tak, to moje krzesło tak skrzypi. Co dostałam na święta wielkanocne? No to może zacznijmy. Są to dwie grupy. Byłam u mamy mojej mamy, babci Heleny w Lędzinach i dostałam tak. Szokobonsy. O, ale już niestety poszły w ruch i troszeczkę się zużyły. To Fifi. Takie z świątecznymi dekoracjami na Wielkanoc. Miałam jeszcze jedno, ale tam to jakby tak znikło. Jest w zestaw moich bliskich i moim. Tutaj jest taka koperta z napisem Amelka i w środku są pieniążki. Jest tu 175 zł. No i teraz pojechałam później do taty mojej, Boże, do mamy mojego taty, do Katowic, do babci Ludmiły. O, taką łososiową długą wstążeczkę. Zaraz zobaczycie, do czego ona służyła wcześniej. O, proszę bardzo, taka różowa. Przyda mi się na pewno do czegoś. No i teraz tutaj muszę wyjąć. Tutaj dostałam taką karteczkę. Zaraz zobaczycie, do czego ona była przyklejona. Oczywiście nie mogło zabraknąć jajka niespodzianki. Ja mam aktualnie Krzysztofa z Krainy Lodu i on tak wali w blok lodu, tak? Jest on bardziej taki dla chłopaków, no ale... A tu jest smerfetka, która czyta mapę. Ale dostał ją mój brat. Uj, dostał ją mój brat i dał mi ją. Powiedział, że on jej nie chce. Dostałam też taki piękny kubek w motylki. Chciałam kubek z własnym imieniem, ale niestety się nie znalazło. I właśnie ta karteczka. Chodziłam i szukałam i znalazłam specjalny pisak, więc napisz, co tam chcesz. Zajączek. O, i ona była tak przyklejona w środku. A to jest chyba specjalny pisak taki do szkła. Tak, to jest kolejna rzecz. Teraz następne rzeczy. To jest taka worek ze słodyczami. Jak widzicie, tu jest ta wstążeczka, o której mówiłam. Później, jak mi jeszcze starczy czasu, bo ja mam ograniczenie do 15 minut, także jak mi później starczy czasu, to pokażę Wam, co jest w tym woreczku. Dostałam też również dwa notesy.
Jeden. I zaczęłam już nim pisać. Jest on takiej grubości i ma karteczek 288 razy 2. To tam później policzę. <laughs> A tu to będzie mój taki pamiętnik. A to będzie taki malutki zeszyt, taki malutki notesik. On tu jest pusty. A tu będę rysowała po prostu, kogo znałam i tak dalej. Moich przyjaciół, moją rodzinę itp. No i teraz w haulu zakupowym oznajmiłam, że będę zbierać figurki koni Schleich. Otóż bębenki mam 5 koni. To jest Tinker Clutch. I to jest Gabana. Tak, Gabana, tak, dobrze mówię. Mamy ogiera arabskiego. Tak. I on ma tu takie zdobienie. I to jest Harris. To jest Knabstrupper źrebak. A to jest Parysek. To jest klacz arabska Dolce. O, ona ma tu takie bardzo fajne, przyciemnione kopyta. I ma tu też zdobienie takie na grzywie. No i moja ukochana Andaluzyjczyk. Tak, andaluzyjska klacz. Bardzo ładna jest. Ma taką bardzo ładną grzywę i nazywa się Foxta. Także no, zobaczymy, muszę zobaczyć, ile mam jeszcze czasu. Tylko popatrzcie na tę szlajchę. No spokojnie, nie mam nawet 5 minut. No. Dobrze, no to rozpakujmy. Oj, spadł coś. Oczywiście był to Kinder Niespodzianka, ale Kinder Niespodzianka pierwszego zjadłam. Taka czekoladka. O. Tak jakby Kinder Pingui. Takie. Taką kanapkę mleczną ze SpongeBoba. Ona już się roztopiła dawno. Hałwę. Jakiś batonik z Wawela. Jakieś dwa batoniki z Elentisa. Taki złoty i srebrny batonik. Taki, o, żebyście sobie zobaczyli. Miałam tu również... Ojej.
To jest jeszcze jeden. Trzy Michałki. Jeszcze nic zjadam, tylko jako niespodziankę. I teraz mam takie... Już wam mówię, co, tylko muszę powyciągać, żebym nie pokazywała pojedynczo, tylko wszystkie razem bym chciała. Takie jajeczka z różnymi nadzieniami. Mam tu również dwa Kinder Bueno Mini brązowe, czyli mleczne. O, żebyście sobie popatrzyli. I jedną czekoladkę Kindera. Dwa szokobonsy. To już jest praktycznie koniec. Są dwa szokobonsy. Mówiłam dalej. Mamy czekoladki. No i mamy tu takiego zajączka, co ma trzyma łapki przy tułowiu i ona podniesione uszka. Dlatego z powrotem tu, bo one się topią się w moich rękach. A tu mamy takiego, co trzyma łapki na brzuszku i ma takie sklapnięte uszka, tak. O. I to on jest sobie z czekolady mlecznej. A tu mamy razy dwa takiego też takiego samego jak czekoladowego. Poczekajcie chwilę. To już Wam pokażę stąd. Tak jak mówiłam, takiego o. Kurczę, no światło go zasłania. O, tu. Tak. Tu ma oczka. O, tu. Idealnie jest. No. Pięknie. I mam go razy dwa. O. I drugi. I czekoladki są tutaj, włożyłam, a słodyczy mam tu. Tu mam dwie figurki. Tu mam te wstążeczki. Pisak do szkła. I taki kubek motylki. Moje szlajchy. Foxte, Boże, Dolce, Paryska, Harissa i Kabanę. Dwa notesy. Raz, dwa. Pamiętnik i notes do zapisywania moich przyjaciół. Pieniążki, szokobonsy i to Fifi. To Fifi było razy dwa, ale jedno już zjadłam. Zjedliśmy, przepraszam, no, bo to liczba mnoga. Także myślę, że Wam się podobał. Mam zamiar za niedługo kupić może Tinker Ogiera i malutkiego sierbaczka do Arabów i do Tinkerów. Na razie mam takie ambitne plany. Na razie się bawię, że Parysek to jest dziecko właściwie Boże, Kabany Dolce i Harrisa.
Ale najładniejsza jest na razie Foxta. Ale bardzo mi do nich na razie imiona pasują. Najbardziej chyba do niej Gabana. Tak. Na razie mi się właśnie te imiona podobają. Ja też to już tu też, jak widzicie, Chip to jest Chip, to jest Chunk, to jest Berry, to jest Namnams. Też sobie nadałam imiona. Także ja praktycznie nadaję wszystkim imiona. Tak, znowu, przepraszam, znowu nagrywałam na tej książce, ponieważ mam ją z biblioteki wypożyczoną. I ona jest właśnie w twardej okładce i on to się bardzo dobrze trzyma. Wcześniej potrzebowałam jakichś wspomagaczy, czyli pilota, czy tak jak wcześniej próbowałam podłożyć jajko, ale za pierwszym podejściem mi nie pykło, także wzięłam pilot i tu w tą szparkę tutaj wsadzam telefon i on właśnie tak nagrywa całą moją twarz. No i tak, na tym się nagrywa, jeszcze do tych, jeszcze chwilkę, a później będę musiała sobie coś wymyśleć, przepraszam za wymowę. No ale myślę, że też z tym nie będzie jakiegoś wielkiego problemu. Tak jak wiecie, za niedługo pojawi się DIY za zrobienia iOS-a. Nie obiecuję, kiedy on będzie, bo się pewnie i tak, i tak nie wyrobię. Tak samo jak z DIY peelingu. Po prostu się film usunął, tak? Ze zrobienia DIY iOS-a, tylko zrobię, kiedy mi się skończy i będę już chciała zrobić po prostu kolejny. Ale na razie jeszcze go troszeczkę <clears throat> został. Aktualnie mam aż 4 pomadki. Mam taką z Nivea Watermelon Shine, iOS-a mam takiego błyszczyk, jakby taki błyszczyk, nie wiem jak to się nazywa, nawilżacz do ust, arbuzowy, kuszący arbuz, tak. I jeszcze wazelinę, bo trzeba ją później, bo do tego mi jest potrzebna tylko pod pół łyżeczki do jej łyżeczki mi jest potrzebna, a zresztą to może będę smarować sobie na usta albo na coś innego, tak. I dobra, no to do zobaczenia. Jeszcze tak ostatnie zerknięcie na szlajchy. Tutaj jeszcze na rzeczy. O. No to do zobaczenia. No i cześć!